W powietrzu robię fikołka, ale w powietrzu.
I daje mi dychę.
To, to się dla niej, jak ona się serio odważy, to się dla niej może wrócić.
Bartek, jedziesz, bo ja muszę dziś.
Ja nie jestem
Dobra, ja będę.
To będzie skakać?
Siebie nie biorę odpowiedzialności.
Dawaj, przedstaw się.
Dobra, no to patrz! Ej, no to nagrywaj.
No, nagrywam, nagrywam.
Siema, Bartek, jestem Bartek.
Czekaj, dawaj jeszcze. Nie.
Chwila.
No cały czas mówi chwilę.
No nie przestań, bo mnie rozpraszasz, ty debilu!
Bartek.
No a nie zawadzasz mi!
Ty, ty, ona ma jackpota, nie?
Ale tutaj?
Będzie robić fikołka.
Dobra, to chodź.
Będzie salto robić. Ej, to robisz?
No Bartek już ma filmik.
No to rób!
Dawaj, rób.
No, no to niech Ania spójdzie.
Dwie minuty masz.
No to, no to wygoń tą Anieks.
No wygoń Zosia tą Anię i Mania. Mania, wygoń moją siostrę. Nie Natalkę, Natalkę może być, ale moja siostra. Moja siostra jest kurwa. Zosia, Zosia, ty też.
Zostaw mnie!
Tak? Dobra, patrzysz, Bartek?
Bartek, ho! Dawaj!
Dobra.
Łoko! <laughs> O kurde!
Ała.
Ej, ale to nie było salto.
Dobra, jeszcze raz.
Jeszcze raz robi.
Ja pier... Co ja pier...
Nagrywam ją. O, dawaj takie potężne, nie?
Jakie potężne, gdzie jest Bartek?
E, Bartek?
Ej, Bartek, patrz jeszcze! Bartek, chodź!
Bartek, ona zrobiła! Ona zrobiła! Dawaj.
Bartek!
Dawaj, rób, rób. Ja, ja to mu wyślę, okej?
Ale później mi nie da tej dychy.
Da ci jutro.
I no trzeba łazić złym. Dobra.
Da, da, dawaj tak skocz, nie tak.
Dobra. A jak się wali na to co?
Nic ci się nie stanie. Do, do, do wesela się zagoi.
Dobra. No chwila, tylko muszę wyprężyć ręce, żeby, żeby wstałem.
Skręć, tu masz
Dobra. Chwila, niech ta Kaj, siostra Kai przestanie patrzeć.
Wyprężyć ręce.
Ej, no nagrywasz bałwanie, czy nie?
No chyba tak. Dawaj.
Chyba tak.
Dawaj, robimy to.
Chyba tak. A więc mi pokaż, że masz włączone nagrywanie.
Masz, no.
Pokaż.
A czy nie widziałaś telefonu?
Dobra.
A jest!
Dobra, wszystko się nagrywa.
No. Te.
Dawaj, Paweł. Ej, a jak ty się nazywasz?
Dla nich pójdą.
Jak ty się nazywasz?
Ines, Ines.
Ines. Ines Jumper. Dawaj!
A na kartce Polski napisane. M, E, I.
Dobra, dobra, robisz. Dawaj, dawaj, rób! Bo ja bo, tego, bo Bartek nie będzie, nie da ci.
Dobra.
To trzy, dwa, jeden. <laughs> Dawaj na TikTok. Gdzie ty żeś jej nagrał te miejsca? Ej, on jej te miejsca nagrał.
To boli.
Dobra, to to już koniec, okej?
Nie, nie, jeszcze jedno.
O kurde.
Ja się trochę boję. Dali! Dali, bo nie dam.
Idź na to.
Trzy, cztery. Ej, Mafin, zadzwoń do Bartka, żeby przyszedł. Gdzie jest Bartek?
Pa, pokażę Bartkowi, dawaj.
Dobra. Ale napisz też mu, jak będziesz to wysyłać, żeby dał mi jutro dychę.
Dobra.
To moją.
A, a, masz trochę S M S.
Teraz będzie moja, jak zrobię.
No to, to będzie twoja dycha.
O kurwa, ej.
Co ty powie... Co ty powiedziałeś?
O kurwa. Ej no, Paula.
Nieładnie. <laughs> Dawaj, dobra, już ostatni raz.
Nieładnie Paula mówi. Trzy, cztery.
To z twojej woli, no. Po twojej woli. Weź to sobie, weź ten telefon.